Jak mierzyć? Wszystkie nasze produkty, alby komunijne, alby długie, alby krótkie, sukienki, sukienki krótkie, garnitury, mierzymy według dwóch wymiarów. Pierwszym jest wymiar A, czyli długość. Długość mierzona od punktu na karku na wysokości ramion. Miara wzdłuż pleców do ziemi, gdy dziecko stoi boso. Sukienki krótkie, alby krótkie oraz komże dla chłopców mierzymy tak jak stroje długie, do ziemi. Drugim jest wymiar B, czyli obwód klatki piersiowej. Obwód pod pachami mierzony na ścisło na koszulce. Uzyskane wymiary wpisujemy w przygotowane pola na wybranym modelu stroju komunijnego. Pomiar dziecka należy pobrać centymetrem krawieckim. Sposób pobierania miary dla dziewczynki i chłopca jest taki sam. Bardzo ważne. Prosimy o niedodawanie centymetrów niezależnie od miesiąca, w jakim dokonywany jest pomiar dziecka. Ich dodanie spowoduje błędne przygotowanie stroju. Uwzględniamy fakt, że dzieci rosną. Wieloletnie doświadczenie pozwala nam na uszycie idealnie dopasowanych strojów na podstawie jedynie dwóch wymiarów: wymiar A długości oraz wymiar B obwód klatki piersiowej. Miary takie jak długość rękawów, obwód szyi, szerokość pleców czy długość ramienia opracowujemy według wymiarów A i B.